Idę, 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 idę. Ty już tu musiałbyś... No bo dobra. No i widzisz, dlatego nie możemy ten.
O, to już.
Musimy tak troszkę...
Już musisz, musisz się gdzieś schować, Bart.
Jak ja będę tutaj, nie?
To ja już muszę wchodzić.
Tak, jak ja będę tutaj, to mi tak, to mi tak, tak fajnie tak mnie objedź i tak tutaj wjedź do tego pomieszczenia, nie?
No.
I tutaj, o.
I celuj na tą tarczę tam, nie? Jeszcze mi się wydawało, że jeszcze jedną tą, nie?
Tu była szyba.
Ale tutaj miała być taka przygoda, że on, że on trzyma ją, nie? Czy, czy to było to?
O.
Weź to, wyłącz na razie to nagrywanie. Jesteś gotowy? Panowie. Akcja!
Kurwa.
Zostały?
Ja uderzyło mnie.
Kamerzysta dostał, ale w oko?
Tak. Zdążyłem zamknąć.
No Marcin, akcja!
O.
Dobra. Suchar. Dawaj jeszcze. Dobra, już, już, jest, już jest po tych, no. Wystrzel tą gaz.
Nie może już? Wystroił.
Traktor jedzie. Finish.
Dalej wydobywać tarcze tu są. Pod tą stertą. Nie chcemy wytłuc wszystkich, bo potrzebujemy do naszego, do naszego filmu. Uuu.
O, co jest?
Jak kurwa stary Ursus. Słuchajcie, tak przyjechaliśmy z powrotem odwiedzić znajomych.
Anyżowe kulki.
No, yy, powiem wam tak, moi drodzy, przyjechałem, przyjechaliśmy z powrotem do Zeitz, tu gdzie pracowaliśmy. Będzie to dzisiaj ostatnia, ostatnia legenda.
Czyli, e, czyli, czyli, czyli nazwa, nazwa polska to jest...
Zeitz?
Nie, nazwa polska.
Ale czego?
Życz. Z dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku za czasów króla Władysława.
Ale, aż tutaj, aha.
Tak, to, to była granica Polski.
Widzicie? Muszę z nim na urbexy chodzić.
Mhm.
Jutro, jutro w ogóle jest właśnie, jutro jedziemy na jakąś miejscówkę. No a później my niestety uciekamy stąd.
A się porobiło, mówię wam, ludziska, nie? Tak było fajnie, tak, a jaka w ogóle wypłata była zajebista.
Milion złotych.
Do... Dobrze, co? O, było się skończyło. Co jest dobrego, pokaż.
Sernik.
Niemiecki serniczek.
Jo.
Jo czy ja?
Ja.
No i odwiedziliśmy, kurde, ziomusia, z którym, kuźwa, mieliśmy nagrywać coś fajnego. Zacząłem pisać scenariusz ostatnio. Z kieliszków?
A co chcesz, ze szklanek? To mogę szklanki dać.
To kuźwa się pije z tego, nie? Ale dobra. No.
Z czego?
To tak, takie, takie literatki, szklaneczki takie przyndaje jakieś. O, panie.
Może być takie.
Ludzisk, ludziska typowy Polak za granicą, nie? Jeszcze tylko brakuje, żeby teraz żebyśmy tutaj jarali, nie?
Schowaj to. Nie wiem, skąd to się wzięło.
E, a co do te... A w ogóle, a w ogóle co do tego tutaj w Niemczech, to o Jezus, to, to, to wam opowiem kiedy indziej. Możesz witać mnie?
Serniczek zajebisty.
Tak, widać. Tak, bardzo dobry.
Jaka reklama w ogóle, nie? Dajcie mi skończyć. Chodzi o to, że po prostu, kuźwa, fajnie nam się siedziało w domu, dostaliśmy tydzień wolnego, po czym w połowie tygodnia przychodzi, przychodzi mail, mail bezczelnie, zamiast zadzwonić, powiedzieć, panowie.
Panie Plutonowy, co się panu stało?
Dobra. Witajcie w ten niedzielny, kuźwa, poranek. Przynajmniej tu jest niedziela teraz, kiedy to nagrywam. Niedziela dwudziestego trzeciego października. Yy, spaliśmy, spaliśmy na, na nielegalu. A wiecie co, w dupie to mam, nie? Jebać tą firmę frajerską, nie będę mówił nazwy. Kurwa makabra po prostu, jakieś nieporozumienie. Gościu w ogóle nie odbierał telefonów. Drugiego współlas, kurwa, to, to taki łeb, że po prostu Boże się Boże. No i co? O i tyle mam dla nich, i tyle im mogę powiedzieć. Zostawiliśmy żarcie tu. Oh, widzicie, swego czasu, swego czasu, jak tutaj mój komp stał, to tu strasznie waliło e, światło i ta, takie, o, taką sobie zasłonkę zrobiłem. Ale jest piękna pogoda na dworze, widzę. Jak?
Zostały ostatnie dwie puszki, ja myślałem, żeby kupić tam w Polsce.
Aha, żeby, żeby konserwy kupić.
No, a nic nie kupiliśmy.
Wiesz co, wydaje mi się, że trochę, trochę żarcia mamy, nie? Bo, bo słuchajcie, teraz e, generalnie od jutra zaczynamy pracę w innej firmie, ale jest tylko taka robota na, wiecie, na mnie, tak naprawdę mamy wyrobić sto pięćdziesiąt godzin, nie? Więc będziemy zrobić po osiem godzin, elegancko na ósmą rano, kurwa, na dworze, co prawda. No ale kurde, zobaczymy. Na razie nic nie mówię. Spróbuję coś nagrać, kurde, no nie, nie wiem, że tak tą dużą kamerą. W ogóle GoPro. Byłem w serwisie, dzwonię do serwisu, jak tam moje GoPro, pani powiedziała, że uuu, płytę główną trzeba wymienić, nie? To co, ogarniamy ten pokój, zamiatamy. Kolega, który śpi tutaj, yy, teraz spójrzcie, nie? Jak oni mieszkają sobie. Pokój bez drzwi, generalnie, nie?
O, jedno łóżko piętrowe. Tam śpi kolega sobie, który przejdzie teraz tutaj sobie. Będzie miał drzwi przynajmniej. Nasza kurwa zajebista kuchnia. Co lubisz dobrego, Richie?
Jajo w majonezie.
O kurde, o kurde stary.
Pomidorek, cebulka.
Aj, aj, aj. <laughs> Proszę. Trzeba się stąd za zawijać powoli. Bo jeszcze dzisiaj właśnie, właśnie jedziemy na Urbex. Tutaj z sąsiadem naszym. Wiecie co? Ludziska, bo ogólnie jeszcze chciałem wam powiedzieć, że Janusze polscy, czyli my, w nieświadomości ostatnio żeśmy sobie strzelali, ale powiem wam, że tu są takie kuźwa przepisy, nie, posrane w Niemczech, jeśli chodzi o strzelanki. Na środkowe okno tam. No. O. No i dobra, słuchajcie, kontynuuję. Pojechaliśmy do Polski jakiś czas temu. W każdym razie byłem w militarnym i gościu do mnie mówi, a, a tutaj w Niemczech są takie, są takie, poczekaj, w Niemczech są takie przepisy. Koleś w militarnym powiedział mi, że tutaj do niego wiara przyjeżdża, które Polacy przyjeżdżają do niego, którzy w Niemczech, w Niemczech siedzą i to jest takie prawo, że trzeba obniżać tą, tą moc, te dżule, nie? Trzeba obniżać, że oni w militarnym mają jakiś tam swój warsztat. No i wiecie, że to w ogóle nie ma przyjemności żadnej, ta kulka leci, leci taką zabawka, rozumiecie, rozumiecie, nie?
Jest zabawkę zrobić.
Bo kuźwa, tu jak replikę ci yy, znajdą, psy, a czy przepraszam, policaj, to rekwirują normalnie, nie? Plus jakiś tam mandat, nie? Także kuźwa, my teraz tak uważamy, nie? Że po prostu jak oni by się teraz tutaj nagle, wiecie, znaleźli, no to od razu giwery są wywalone w krzaki i my tu sobie tak, wiecie, Janusze, nie? Przejść na urbex tylko. A gdzie tu taki karabin i inne rzeczy, nie? No, dajesz. Nie, to nie są ogórki z urbexu. To są ogórki ode mnie z piwnicy. Powiem wam, że one tam leżały z dziesięć lat. I myślałem, że będą dobre, nie? Ale kurwa, no niestety, dupa, nie? Są niedobre. Wierzcie mi, ale ten kompot będzie dobry na pewno, ale poś... nie mogę go otworzyć, bo go poświęcimy dzisiaj. Szeregowy herbatnik.
Tak jest.
Chcesz strzelić?
Tak jest.
Czekaj.
Się w głowę?
Tak, tak się, tak się podaje broń naładowaną, proszę.
Tak jest.
Mhm, w porządku jesteś. No to co? Czekajcie, ja tam zaryzykuję i pójdę. No, najwyżej tego pożałuję, nie?
Strzelać?
No dawaj. Ale powiem ci, ale ładnie pachną, nie?
To z ogórków.
Wiecie co?
O!
Nine.
No ładnie. Pachnie ładnie, nie? Spróbować?
Nie.
Ej, nie wierzę. Tym razem dobry słoik żeśmy rozjebali. A może... A może on po prostu... A może akurat trafiłem tego jednego, nie? Ej, dobre, wierzcie mi, naprawdę zajebi-, zajebiste, nie? Przykro mi, ogóreczki, czas na kompot, nie? No dawajcie, no. Aha, okej. Pięknie. Snajper cichy.
To jest!
Czy kto, kto, kto strz- A, pięknie.
Ja!
Zajebisty. Kolejny cel. Jest kolejny obiekt. Tu żeśmy strzelali. Tu jest kolejny obiekt. Tu jestem ja. Siema. No i co? Postaramy się wbić do góry jakoś. Teraz jak byłem w Polsce, kuźwa, pojechałem sobie cyfrowe kropka p l. Fajnie, fajnie, fajny sklep. Money, money, money. Miły pan doradził mi, no bo ja mam tutaj A siedem S dwa. No i chciałem jakiś obiektyw trochę lepszy. I ja, wiecie, ja chciałem taki obiektyw, że po prostu, żeby... Że w, me, w mega ciemnościach, kurde, nawet zapalę zapalniczkę, żeby fajnie było widać, to on mi doradził, że tak naprawdę ten obiektyw dałby sobie bardziej radę z lepszą puchą, czyli z aparatem. No jakoś tak doszliśmy na, do, do wspólnego porozumienia, że kuźwa doradził mi A siedem cztery Sony, zajebisty. trzynaście tysięcy kosztuje. <laughs> Ale powiem wam, że kuźwa tutaj przy tych zarobkach co były, myślałem, że coś tak utrzyma, a tu nas zwolnili. Już był plan, nie? Że kurde z miesiąc, dwa, trzy i kuźwa kupię sobie, nie? A tu? No ale to nic, to nic. Od jutra zaczynamy w ogóle też coś nowego. Będzie wesoło. Jak tam? Dojście jest? Jest tutaj z nami dzisiaj już znana, znana wam postać. Aha, okej. Bergbaugelände, Zutritt für Überführer verboten. Schwarzfelelelelelele. Ja pierdolę, masakra.
A to jest dziura.
Aha.
Ja przejdę.
Przyciskaj się. Dobrze, szeregowy herbatnik. Dobrze. No i udało się. Jesteśmy. Ale mówię, no kurde. Ja bym chciał wejść do góry. No ale bez GoPro, kurde, no. Może być ciężko. No zobacz, jakie to są zasieki.
Proszę Państwa, a oto Mariusz. Próbujący przycisnąć się przez dziurkę. Ja się przycisnąłem. Jak tam? Dajesz radę? Pięknie. A kurde Marcin? Aha, to jest pytanie, jak on wejdzie, nie? Dobra, wiecie co, tutaj światełko takie inne trzeba ustawić zaro. Dobra, spójrzcie. Są stopnie, tutaj dwa, ja stoję na jednym. Tu jest też jeden. Potem długo, długo, długo nie ma nic, nie? No i potem dalej idą już normalnie. O, troszeczkę światło poprawiłem. Jak tam?
Dobrze.
Dalej chodź! Ja idę powoli do góry. Tutaj nóżka, pyk, pyk, o. O, dobra, jestem. To się tak kurwa trzyma. Ufam, ufam, ufam. Ufam wam schodki, kuźwa, ufam wam. Pod nami przepaść delikatna. A ty płyto, mam nadzieję, że nie, nie skulasz się nagle, zabierając mnie ze sobą. Mariusz, jak tam? Mariusz, widzę już kurwa kupa w majtach, nie? Co?
Tak.
No, no widzę, no. To może zostać na dole na razie. Proszę Państwa, zbliża się herbatnik. Daje radę. Marcin, pokiwaj tu ładnie. Ostrożnie, trzymaj się ładnie. Byliśmy w militarnym. Ja sobie kupiłem rękawice, nie żebym się chwalił, tylko chodzi o, chodzi o to, że kuźwa ten osobnik stwierdził, czy ja nie będę, ja nie będę kupował rękawiczek za osiemdziesiąt złotych. Moje kosztowały, mo, moje kosztowały dwie stówki, nie?
A dzisiaj by mi się przydały.
I, no tak, no wiadomo.
Dzisiaj by się przydały.
E, oczywiście on, on liczy, on liczy na to, że, że ja mu odstąpię moje bez palcy. Tu jest taki bajer na zewnątrz. Trochę się, trochę się boję, nie? Nie będę mówił kurwa, że nie, bo się boję. Gdzie jesteś? Ale w środku? Czyli nie wchodzisz do środka? Pierdolisz tam kurwa, że się nie zmieścisz tej. Jakaś wajcha w ogóle tej. Zapieczone także koniec. No i dobra, jakbym chciał jeszcze wyżej wejść sobie, bo chciałbym, nie ukrywam. Tam jest druga taka wajcha, to jest ciekawe, kurde. To wygląda tak, jakby tu winda kiedyś była, nie? No na pewno tak było. Nie wiem co zgrane, ale powiem wam szczerze, że buja, nie? <laughs> A teraz pokażę wam, jak wyglądała nasza droga do domu z parkingu. Tu jest taki, yy, taki wieśniak, kurwa, z Kielc. <laughs> Elo. Trzeba dostać się było ze wszystkim, z krumklami, jak żeśmy tu przyjechali. To teraz sobie wyobraźcie, że musicie wszystko nieść, nie? Ja jeszcze musiałem kompa nieść mojego stacjonarnego. Gdzie tu jest fajny parking w ogóle, nie? Też tego nie kminię. Tej.
Prywatny.
No tak, ale czyj to jest? Do kogo to należy?
A to nie pod, nie pod hotel ponoć.
No to nie pod hotel należy. A i zobacz, jak to zajebiście było, nie? Pod wiatą samoutrowany, kuźwa, nie? Tej. Pokemonista Maryś. No i zobaczcie, idziemy dalej, nie? To nie koniec.
A tu już pamiętacie, ostatnio strzelałem. No to trzymaj się do, do następnego, nie? Za tydzień, za tydzień się widzimy, nie?
Wlatywać będziecie. No.
Elo.